Siemaneczko, ziomeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie na odcinku z TheBridges, bo widziałem, że wam się spodobał ostatni odcinek, który był bardzo dawno. Ale dzisiaj ze mną Banaś Gaming. <laughs> Ze dwu na chwilę już jestem. <laughs> No, na ręce przed budowaniem mostów. Dobra, jesteśmy po cięciu, bo jakieś trochę spóźnione. Mam? To ja kurde ich nie widzę, nie, zobaczyć na odcinku. No, zacięło się? Zacięło się? Zacięło się. Co? Jak nie mam? Pierdzielę, idę tak. A no biją, biją. No Jezu, co? No czekaj. <laughs> Mama. <laughs> Mhm. O, chłopie, mam seta, już pokazało mi się. Mam 12 refili. Co? No możesz dać. Bo ja tylko mam na ochronę na budkach. Biegnę. Czekaj, nagrywa się? Nagrywa się. <laughs> Ja mam, no 30 to starczy, nie będzie taki. O dobra, enchantuję te gadki. No ja mam, o, no to byle co mi daj. No i pieprzone gadki mi znowu zniknęły, daj byle co. Ej, ty wziąłeś. Dobra. Dobra. Mam 11. O, coś tu wleciało. Ej, co to? 3 HP, dobra, ja mam. Zostało jedno serduszko, nie widzę, czy mam seta, czy nie. No i co się stało? Ja mnie... <laughs> Aura. Ja nie wiem, co się dzieje, coś mi się dzieje przez to nagrywanie. Weź? No, jedną rękę dopiero 3 minuty nagrałem, więc widzimy się już na kolejnej ręce przed budowaniem mostów. No tak, serio właśnie.
Ja też mam sharpnesskę, no ale żelazny, diaksa mi drugiego nie dropło, no to co mam zrobić? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Coś tam bili, że ich aż przestraszyli, tak? Właśnie jedzonko nie mam sobie wezmę. Nie, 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 <laughs> żelazny. Bardzo się przyda.
Chodź na rzut.
Jesteśmy zieloni.
Aha, jestem przyzwyczajony, że
No, bo zawsze idziemy do żółtych, nie wiem, jakoś tak. A i ogólnie, że nagrałem, bo tego. No, bo miałem format kompa, chyba już mówiłem, nie?
nie
Ten, kurde, no, no, nie, no, sksują mi. No. Pieprzone ci. No, sksuli mi. Dobra, ma dla mnie taki sameczek? To daj. No. No daj to.
Lasy O nie.
Ja mam tylko protection na tym. O, tu jest jeszcze jakiś diaksowy mieczek, ale już nie ma sharpnesski, ale... Bez.
No weź.
No. O, om. Mam mało FPS-ów, gorzej niż z tamtym procesorem. A tu zieloni jesteśmy my. Kurde, no czerwoni bili. Nie pozwolę. Nie, nie, nie zepniecie, nie, nie, nie zepniesz. Ale kurde, nie, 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 pomóż, pomóż, pomóż. No, bili, dzięki, dzięki. Ten pieprzony czat mi zasłania, nie wiem ile mam serduszek, muszę wyłączyć ten czat. Kurde, włączyłem to. Te magiczne efekty, kurde, teraz jakoś, ale dobra. Wytrzyma się teraz, to mam trochę tego.
Tak, będę miał
Kurde.
mam większy
Dobra, gram trochę tak, ale trochę tak jakoś zezowato, mam 4 lefile. O, tam bili, tam jest czerwony, ucieka. Ale mało serduszek miałem, jedne, pół serduszka, pół serduszka. Ale fajnie, że bili. Miałem za mało serduszek.
został.
Nie. Ja zabiłem jakiegoś i mam dwa diaksy. I trzy refile ciągle. Tylko nie wiem, nie ma tu kompasu, nie jest szkoda.
Mało
No. To jest... Czekaj, muszę ten super secret setting wyłączyć. A, jeszcze nie to.
mam też
A. Kurde. Dobra, jest.
niebieski.
Czekaj, ja sobie tu chodzę. No tam na środku jest jakiś niebieski. Chyba że laga mają. <laughs> Jakiś... Dobra, jedyny jakiś spadł. Ty go zabiłeś?
No, ale Czekaj, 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 czekaj.
Nie mam łuku. Ale mam strzały chyba. A to nie mam łuku.
Nie, no. Blisko, blisko.
Gdzie on jest?
No spadłem.
Ty? Wiem, ucieka właśnie tamten kolo. Idę go gonię.
Dobra, to już, a dobra, to ja robię cięcie farma, czyli
No. I yo.
cięcie.
Dobra, ja tu chłopie gram jeszcze, ja jeszcze nie zrobiłem cięcia. Ale lagi mnie teraz wzięły, ale dobra. Ucieka przed... No fuck, pieprzony parkurowiec. Wzięli go od tyłu i chyba dednie.
Niebieski zostało.
Wiem, jeden właśnie dednął przeze mnie. Dobra, dednął.
Mnie zabił, więc dobrze.
Wiem, wiem.
Ja mam 13 punktów.
O, tu jest kolejny niebieski. Dobra, mój kill, mój. 5 HP. I G, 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 koniec. Jest. G. Dobra, no to będziemy chyba kończyć w lobby, nie?
No, dobra, to my się już żegnamy i to mamy
No, <laughs> sorry za taki krótki, krótki odcinek, ale już z 20, nie wiem, czy to zdążę wrzucić. No więc dzięki za oglądanie, zasubskrybujcie mój i Banasa kanał. Możecie zalajkować ten odcinek. Z tej strony misiek.pl i Banas Gaming. Siema.
Siema.